No, witamy na serwisie Gravela. Oto Grizzly, który brzmi dziwnie. I brzmi tak, niezależnie od tego, na jakim przełożeniu się znajduje łańcuch. I tylko wtedy, kiedy kręcimy. No, a jeżeli z tym się już spotkaliście, było to już może w jednym, dwóch moich materiałach, to wiecie, że mamy tutaj źle przełożony łańcuch. Tutaj jest wewnętrzna płytka przerzutki i ona posiada takie zabezpieczenie przed wypadnięciem łańcucha poza wózek, czyli chodzi nam o to, żeby łańcuch nie wyleciał na zewnątrz, no i nie, nie narobił wielkiego bałaganu. Ona się znajduje o tutaj, myślę, że teraz ją widzicie. O. I ten łańcuch powinien od górnego kółeczka przebiegać po tej stronie tej płytki i biec sobie ten. Zresztą widzicie teraz, że on nienaturalnie biegnie właśnie poprzez tę płytkę, tak jak biegnie. Więc odkręcamy sobie, rozkręcamy wózek, przekładamy. Ale gdyby się też przyjrzeć, a oczywiście, że się przyjrzałem przerzutce, to ona nam coś ucieka. Wygląda na to, że hak jest przekoszony. To kółeczko dolne, ono chciałoby uciec na prawo, na zewnątrz w stosunku do linii łańcucha. Więc zaraz będziemy przykładać przymiar do haka przerzutki. Będzie on prawdopodobnie do wyprostowania. I jeszcze jeden błąd, który tutaj się pojawia, to jest przerzutka G R X-a, ale ta przerzutka to jest R X osiemset dwadzieścia. Ile tu jest rzędów? jedenaście bodajże. Jest też wersja R X osiemset dwadzieścia dwa. I co wtedy? Wtedy ta linka nie przebiega prosto przez śrubę mocującą, <laughs> tylko, to jest w przerzutkach shimanowskich ciekawe, tędy wchodzi, biegnie po zewnętrznej stronie od, od tej śruby i tędy wychodzi. I to naprawdę może zmienić to, jak przerzutka działa. No, no, nie bez przyczyny są różne sposoby jej mocowania. W tej przerzutce to jest akurat prawidłowo. No, była pewnie linka za długa, na tyle długa, że gdzieś tam wygięła się i zahaczyła o szprychy. Szprychy pociągnęły sobie końcówkę linki, ta jest już rozczapieżona. To jest do naprawienia jak najbardziej. No ale pierwsza rzecz, przykładamy łańcuch. Druga rzecz, trzeba będzie sprawdzić i najprawdopodobniej wyprostować hak. I kiedy prostujecie hak klientowi, to mówicie: prostujemy hak, został wyprostowany, będzie to chodziło prawie idealnie, bądź też idealnie. Proszę sobie kupić nowy hak, bo hak prostowany no, będzie miał większe ryzyko złamania się. I tyle.